Szczęść Boże. Drodzy bracia i siostry, niestety kolejne orędzie, starsze orędzie, które już było opublikowane na tym kanale, ale które przypomnimy w związku z tym, co dzieje się na Bliskim Wschodzie, bo po raz kolejny mamy dowód tego, że te orędzia się sprawdzają niestety, bo tak jak już wielokrotnie na to wskazywałem, no rzeczy w nich zapowiadane nie są szczególnie optymistyczne, no i chciałoby się raczej uważać i do tego tak podchodzić, żeby się one raczej nie spełniały. Natomiast mm, jeżeli ktoś rok, dwa czy trzy lata wcześniej zapowiada coś, co się stanie, a to się później dzieje, no to naturalnym jest, że należy na coś takiego zwrócić uwagę i to publikować. No i też zadawać kłam tym osobom, które zdają się tutaj wchodzić tylko po to, żeby skomentować czy zostawić komentarz pod tytułem nic się nie sprawdza, to wszystko jest bujda. Więc mamy tutaj kolejny przykład tego, że, że to nie jest bujda i niestety się sprawdza. A to, że niektórzy ludzie chcą usilnie żyć w tej swojej tak zwanej bańce bezpieczeństwa i zakłamywać poniekąd rzeczywistość, no to już nic na to nie poradzimy. Można się za nich co najwyżej modlić i liczyć na to, że kiedyś przejrzą na oczy, aby nie było za późno. Dlatego bardzo Was gorąco zachęcam do tego wysłuchania tego orędzia, no i dzielenia się nim i wskazywania właśnie na to, że jest to kolejny dowód na to, że ich prawdziwość zostaje zweryfikowana w czasie. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa na czasy ostateczne wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. jedenastego październik dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Umiłowane dzieci, błogosławię was moją miłością. Błogosławię was moim miłosierdziem. Błogosławię was moimi rękami. Umiłowani moi, wzywam was do modlitwy, aby nieprzyjaciele ludzi posłani przez demona zastali w każdym z moich dzieci wiarę, nadzieję, miłość i mądrość, konieczne do tego, aby nieść moją miłość i by demony prędko się od nich oddalały.
W tym czasie niezbędne są prawdziwa wiara w moje nakazy oraz trwanie w czujności, by przyjmować to, co jest moje, i odrzucać z wielką siłą to, co znajduje się poza moją prawdą. Widmo wojny przebiega przez Bliski Wschód, wydobywając z mroków historię. Wzywam was do modlenia się w szczególny sposób tego trzynastego października, wspominając objawienia mojej matki w Fatimie, w których prosiła usilnie o pokój w sercach swych dzieci. Europa cierpi skutki tej wojny. Terroryzm był obecny i będzie dalej obecny, sprawiając, że różne kraje będą wprowadzać środki bezpieczeństwa i ograniczać wolność. Dzieci moje, niektóre granice zostaną zamknięte z powodu trwania w stanie gotowości. Módlcie się, dzieci, módlcie się z wielką siłą, módlcie się sercem. Modlitwa osiąga cuda potrzebne w tych chwilach mroków, w których słońce się zaciemnia, oznajmiając trwanie mroku, który spowija ludzkość. Akty terroryzmu następują w różnych krajach. Moje dzieci muszą zrozumieć, że na ziemi zło posuwa się naprzód, dzierżąc w swej dłoni starożytną, ostrą broń kłującą, ubierając się w tunikę. Być może chodzi o muzułmanów, przynosząc ból i cierpienie moim dzieciom. Przygotujcie się, dzieci moje, przygotujcie się. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za siebie samych. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się, ażeby człowiek powrócił do mnie. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za tych, którzy nie wierzą i którzy nie chcą zaakceptować rzeczywistości. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za Hiszpanię, Włochy i Francję.
Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się o pokój dla ludzkości. Módlcie się, dzieci moje. Choroba posuwa się naprzód i pojawia się na nowo. Wzmacniajcie swój organizm. Dzieci moje, w tych czasach wasza niepewność będzie narastać. W dosłownym tłumaczeniu te chwile niepewności narastają, gdy będziecie patrzeć ze zdumieniem, jak to, co mój dom wam objawił, się wypełnia. Oddalenie się moich dzieci od mego boku oraz od macierzyńskiej miłości mojej Najświętszej Matki zatwardza wam serce i wiedzie was ku potępieniu. Niech każdy z was ujmuje ster swego życia i niech się upewni, że znajduje się na moich wodach. Ja jestem miłością, miłosierdziem, spokojem, miłością braterską. Jestem tym, który jestem. Księga Wyjścia trzy czternaście, Ewangelia według świętego Jana osiem pięćdziesiąt osiem. Bądźcie posłańcami mej miłości. Jest pilnie konieczne, żebyście przyszli do mnie z pośpiechem, bez zwłoki, po to, ażebyście zbawili swą duszę. Bądźcie modlitwą w swoim postępowaniu. Postępujcie inaczej niż ta zepsuta ludzkość. W dosłownym tłumaczeniu bądźcie różnicą w tej zepsutej ludzkości. Błogosławię was moją miłością. Wasz Jezus. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, modlitwa jest niewyczerpalnym źródłem ochrony oraz miłości bliźniego. I widzimy chaotyczny scenariusz, który wyłonił się z chwili na chwilę.
Musimy się modlić, nauczyć się bycia ostrożnymi i stawiać pewne kroki bez pośpiechu. Jako ludzkość znajdujemy się u zaczątków tego, co w jakimś momencie się rozprzestrzeni. Módlmy się sercem, pragnąc, aby nasza modlitwa, na ile to możliwe, sprowadziła nowy cud nawrócenia osobistego oraz jakiegoś brata na ziemi. Bóg jest ten sam, wczoraj, dziś i zawsze. Amen. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa na czasy ostateczne. jedenasty październik dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.